Jakie? Na co?
Tylko po aktualizacji.
Leuk. Kijk, ik later.
Aha.
Lief, ik kijk later.
Nie ma.
Jak na razie to widzimy same głupoty, które dodali.
Ik heb geen tijd. Ik ga nu...
Typu przewidywany czas oczekiwania i tak dalej.
Ik hoor lief, je praat door, hun.
Nic więcej ciekawego nie ma.
Hier, kom maar.
Ale technicznie trochę. No nogi nie wystają spoza ten ściany.
Wystają.
Wystają właśnie.
Wystają.
Ja, en uh, gaan we even daar een beetje. Ik daar even.
O, samolot.
No, samolocik.
Iedereen praat doorheen.
Turururu. Jak ktoś chce fuse'a, to niech sobie weźmie. O, widzę Kamila nie
Kijk.
To jest...
czekała na mnie.
Szybka byłam.
<laughs>
Pyk, pyk, jak to powiedział Xbox. Na dół i na dół jesteś.
Maak jij
A co to w ogóle jest teraz? Zakładnik dalej, czy bomba?
Nie, chyba zabezpieczenie terenu.
Pod zabezpieczenie terenu.
Gdzie jest ten?
Zabezpieczenie terenu?
No. A co myślę, że są tylko dwa tryby?
O co tu kurwa chodzi? Nie, bo kojarzę, że jest więcej, ale to o co w nim chodzi, to ja nie wiem.
No po prostu
A.
Są stać.
masz, tak jak masz capture, nie, to jest, to jest coś w rodzaju dominacji, o.
W tym miejscu.
Są na, na środku, na środku są, a kurwa.
Gdzie proszę? Gdzieś może ich oznaczyć, żebym nie błądziła?
To tędy. Kretos, dawaj, tu na dół.
No już mnie ten, rozwalili.
Tu są. Skakać jak kangury. Bardzo go.
Ale zdążyłeś znaleźć.
Tu, tu jest gdzie się schować. Tu jest w tym pomieszczeniu jest tyle miejsc, kurwa.
To ich nie
O.
Ale wszystkich nas
zjebał już.
Tam są zajebiste miejscówki, kurwa.
zniszczyli, tylko Kretos został.
Tylko nikt tam nie potrafi dojechać, bo... <laughs>
Dobra, ważne, że mamy ich znalezione.
O.
No zwalił mi.
Czyli oni siedzą tu na górze od razu, nie?
Trzeba uważać na okna.
Tu od razu na górze, albo z drugiej strony. To chodźmy go, jak wiemy, że on tam jest. Tam będzie może pilnował, to wejdźmy tamtędy.
To chodź z drugiej strony muszę cię.
To idzie ze mną.
Mikrus, którędy idziemy?
To ja ich tutaj trochę
Ja.
Kamila, dobra.
powkurwiam z tej strony.
No, idź za Izenem tutaj.
To idziesz z nami? Mikrus? Dobra.
Jo, jo, idę z wami.
Ja ich powkurwiam tutaj.
Niby, daj mi wejść pierwszemu kamerę. Aha, to jest tutaj wejście, czy tam na górze?
No tu, którędy
Nie, to jest dach.
Pójdziemy tą samą górą?
chcesz, tam wejdziesz do góry.
Tam, co ostatnio pokazał?
Kamery? Ktoś rozjebał?
Tu nie ma kamer.
Ja nie wiem, gdzie tu jest kamera, nie mam zielonego pojęcia.
Samolot na... Tu nie ma kamer na zewnątrz.
Pakuj się mi, panie przodem.
<laughs>
Ja wejdę jeszcze wyżej.
Wal do niego, wal do niego.
Aha, bo tu też jest wejście od tej strony z góry.
Ty.
Ej, słuchajcie.
Już walą do mnie.
Ja potrzebuję tylko jednego strzału.
Wychylcie się trochę, ja, we, ja wejdę do góry.
O, właśnie takiego. <laughs>
Pięknie. Dobra. Ja wchodzę.
Jest tam jeszcze.
Niech ktoś pilnuje plecy.
C cztery, uważaj na tą C cztery.
Daj, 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 ja będę wchodził.
O kurwa.
Mikrus, dlaczego?
To nie ja, to nie ja.
Dlaczego?
Chciałem mu granat rzucić.
Aha. Lord, niepotrzebnie. Aha, no to mogłeś.
Ale wiesz co, ja gotowałem.
Ja najpierw wejdę, sprawdzę.
Gotowałem i, i mi wyjebał. Uwaga, bo tam stoi za rogiem.
I blok, nie podchodź mi, na prawo się cofaj.
Jeden pad, jeden pad, jeden pad.
I blok na, na prawo się cofaj.
Tam jest trzech.
Yy, Trzymajcie ich pod tą presją, bo ja nie mogę strzelać.
Ja jestem w kabinie pilota.
Ja nie mogę strzelać.
Chłopie, ja, ja mam ten, przecież ja mam tego snajpera, jak ja mu pierdolnę, to kurwa, nie pierdolnąłem mu.
A, nie pochuj, odsłoniłem na taką odległość.
A, widzę cię, jestem nad nawigatorem.
Zjebałem to. Nigdy nie robię tego, kurwa, i się no...
Coś czuję, że damy tutaj dupska.
A on się na mnie tylko patrzał, kurwa.
Gdzie oni są?
A gdzie mam tego fuse'a w ogóle podłożyć?
Gdzie oni są? Gdzie oni są?
Kurwa, zabłądziłam.
Pod spodem, wal z fuse'a w dół. Zobacz, czy możesz podłogę, zobacz, czy tutaj możesz.
Ale nie mogę tam postawić. No właśnie nie mogę.
Możesz. Przez całą podłogę powinnaś.
Wal go!
Gdzie oni są?
Od razu, Kamila, bem, bo oni słyszą to.
Tu jest, tu jest cienka podłoga, także nie wiem, czy tu nie możesz wszędzie.
Coś dostało, ale... Jebnij jeszcze jednego. A nie, nie możesz jeszcze jednego jebnąć? Nie.
Do Kretos, wycofaj się.
Spróbuj, czy tutaj możesz w tym miejscu na podłogę jebnąć.
Uważajcie, bo oni do góry mogą biec. Oni do góry mogą biec, nie? Pilnuj mu plecy, Kamila.
No pewnie, że możesz.
Pilnuj, pilnuj mu plecy, Kamila, bo oni do góry mogą biec.
Jest na dole, jest na dole.
Pięknie, Kretos.
Postrzeliłem mu nogi.
Spoko.
Nie wiem, co tam wybuchło.
Nie, schów się, Kretos, schów się i przeładuj.
To tylko ja.
Schów się, żeby ci w ogóle nie widzieli. I przeładuj. Bum.
Ilu ich jest? Dwóch.
No tam ciągle leży.
Przykucnij, nie? A w sumie nie musisz, bo on ci w nogi nie może tam walnąć z takiej odległości, ale nie ryzykuj.
Gdzie on leży?
Na przy...
No dobra, po prawej stronie. Czekaj, ja pójdę pierwszy, niech on we mnie strzela, pójdę do
centralnie, fek, Kamila, jak się patrzysz, dwunasta godzina, on...
No. Tylko Don Kretos, nie chodź mi pod ten.
Gdzieś to by była jedenasta godzina wtedy.
Połóż sobie, o, Kamila, wejdź tu do tego pomieszczenia.
Kurwa. A, cicho.
Mogo, możesz sobie ten.
Gdzie są te kurwa schody na dół?
Patrz na te kreski, Kretos, ty nie strzelasz w niego. Patrz na te kreski i one...
Ty strzelasz w talerze.
Tak, wyżej trochę. Troszeczkę wyżej.
No.
Musisz się na te kreseczki patrzeć.
Kamila, uważaj, bo on jest tam...
Odsuń się bardziej do tyłu, odsuń się bardziej do tyłu. Dokładnie, jeszcze bardziej. Dalej nie dasz?
Nie mogę już.
Dobra.
Po prawej twojej. Kamila.
Skakuj, skakuj, pomóż jej, skakuj, wskakuj i patrz się w lewo. W lewo od razu, od razu w lewo.
Kurwa, nie widziałam tego.
A,
Ach,
No i dałaś radę.
pięknie.
chuje.
Patrz, kurwa, od razu.
Pięknie.
Dobra.
Nikogo nie zabiła, to teraz dwóch wyjebała.
Ale nie widziałam tego drugiego tam. <laughs> Widzisz, no kosa była w panice.
On miał smoka czy coś, nie użył niczego.
Ale... To taka katana, jak, a nie nóż, bo tak, tak z daleka trochę zadziałał.
No i czym tu zagrać, kurwa?
I daj spróbuj tym rokiem zagrać.
Dobrze mi się...
Zagrać rokiem?
Rokiem się gra dobrze.
No, bo nie grałam nim jeszcze.
On jest cięż, ciężko opancerzony, to jest.
Dziękuję ci bardzo. Ale kabel, kurwa, wielki.
Drut kolczasty czy C cztery? Szybko.
To cztery. Albo druty może, co?
Pewnie. Ja już...
Nie, bo oni mają Jaggera. Jaggera możesz na ścianie też...
Aha.
A to tylko do granatów w sumie.
No ale tego, Fuse'a blokuje.
O Jezu, co on ma za spluwę?
Mam to samo co oni.
Dobra, ja na tej długiej stawiam tatankę.
A co to jest to R jeden? Co on ma?
Czekaj, już wjechała się.
E, kładziesz tą torbę.
Nie.
Aha, dobra.
Dobra.
To już nie grałam jeszcze, co to za jeden jest.
Gdzie oni tu przyjdą i skąd oni tu przyjdą, jak tu przyjdą?
Dobra. Rozstawcie, rozstawcie ten. Rozstawcie, zamknijcie wszystkie tam drzwi. I te... E, e, Mikrus.
No.
Weź zamknij tamte drzwi tym głównym twoim. Te następne drzwi.
Które?
Te następne.
Te?
No. No bo jak oni wejdą do tego pomieszczenia tutaj, to mogą się tu wjebać? Nie, to będą najpierw musieli iść przez... A nie, mogą się z góry wjebać. Kurwy syny tutaj. Ktoś by chciał ten pokój pilnować.
Ja tu będę.
Kamila, dobra, pilnuj ten pokój.
Mhm.
Ja ustanę tutaj. Zostawię sobie tu tarczę. Rozstawiam tarczę tu przy drzwiach. Ci rozstawię.
Mikrus, odejdź, bo ja sobie dziurę zrobię.
Tu ci rozstawię, tu ci rozstawię.
Odejdź z blok. A ja bym tutaj sobie dziurę jebnął, wiesz?
Tu tu rozstawiasz?
Jak dla zmyłki postawię. O, poczekaj, ja wiem, co zrobię. Jak dla zmyłki. Jebnę tu na to. O, żeby myśleli, że tu ktoś jest, a jak z drugiej strony może trzasnę. Już mam plan. Schowam się na jelenia.
Kretos, ty możesz tam wejść, wejść tam i wejść tą lewą stronę. I nie wychylaj się, kurwa. Co to, kurwa?
Nie wiem, co to
Gdzie lewą stronę?
Słyszycie to?
jest.
Wow, co to, o kurwa.
Dron się
Moja broń
Jest gdzie mam
chyba komuś zaklinował.
chyba. To moja broń. Ja to podnoszę.
Którą mam, gdzie mam lewą stronę wziąć?
Nie, nie naoliwiłeś, kurwa.
Nikt nie, nie podnieśliście tego shieldu, chłopaki.
Ja podniosłem.
Idę od mojej strony. Nie chodźcie.
Ciszej, ciszej, ale podnieście shield, no, na tym leży.
Nie są do góry.
Są u mnie.
Dobra.
Nie tupajcie.
To on tu łazi.
Uff, przepraszam, kurwa.
Do mnie się górą wjebali. O kurwa.
Spokojnie.
Leżę. Ginę pierwsza.
Spokojnie. Nie zginiesz.
Nie gin.
Co
Wjebali mi
O.
masz?
granat jeszcze.
Co masz? Co masz?
Granat.
Zajeb, zajeb mi czymś.
<laughs> Kurwa, pod nogami. Granatem.
A ja tu mogę zrobić dziurę w tej ścianie?
Obiłam go.
To Kamila, jak, mo jak możesz, to wybiegnij wtedy, bo...
No właśnie, chodzi do nas.
O kurwa.
O kurwa, wysadzili ci ścianę dosłownie za dupą, nie?
Wynocha! Psi, poszedł.
No,
O patrz, miałem killa, kurwa, ty mi tutaj <laughs> przeszkodziła.
<laughs> Musiałam.
Kamila, uważaj, bo ja mam tatankę, nie?
Wyjebali sami siebie.
O, sami siebie.
Nie wychylajcie się, bo ja mam tatankę.
Dobra, to oni będą szli.
Znaczy wychylcie się jak chcecie, ale...
Wiesz co, ja to się zastanawiam tylko tyle, żeby spierdolić po schodach na górze i ich od tyłu zajść.
Też gdzieś rzucili do was?
Właśnie też tak myślę, żeby to otworzyć.
Kurwa mać, no.
No, jak on ci zabił?
To co,
No
Pi- Kratos, teraz ty
idziemy?
nie wiem, człowieku.
pilnujesz. Pilnujesz te wejście.
Kamila, idziemy?
Zaskoczyli, zaskoczyli, cicho, cicho, oni zaskoczyli.
Idziemy, no właśnie, no.
Są tutaj, w środku. Są, drugi wskoczył.
Ale on mnie widział, ja pierdolę.
Kratos, smokiem im zajeb, czy coś, podkładają, smoka, czy coś, co masz? Rzucaj im coś, kurwa.
Ja mam kurwa nic.
Dobra, szybko, szybko, szybko idziemy od góry.
Oni, oni, oni tu wejdą.
Sprawdzę pomieszczenia po kolei.
Dobra. Nie, cofnij się, kurwa, oni słyszą twoją siatkę. Będą słyszeć, że rozkładasz siatkę. Stój i pilnuj tego rogu.
Gdzie on mi tą dziurę tu zrobił i wskoczył do mnie? Tam, w następnym tym.
Lordu, przykucnij teraz, teraz przykucnijcie.
Przecież nas tam nie ma.
Czekaj, zaraz mu headshota kurwa.
Są na górze, nad nami, nade mną są, są nade mną.
To my jesteśmy.
Nie, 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 centralnie nade mną.
Gdzieś ty ich znalazł tam?
Pilnuj Kratos, pilnuj Kratos.
Od tyłu ich lordu doszedł, ale ich dojebał, ale ich dojebał ładnie.
Pilnuj Kratos.
Jeden jest z tarczą, bo drugi jest ranny.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, człowieku.
Pilnuj Kratos, tak jak... I wychyl się, naciśnij, wiesz, R.
Czekaj, zaraz mu przytrzymam.
Drzwi mnie...
Jeden jest ranny, podnosi go.
Drzwi mnie rozjebali. U mnie są, u mnie są, widziałem jednego. Wychylił głowa.
Czekaj, oni muszą tu wejść, oni muszą tu wejść.
Kamila, przykucnij. Przy... Nie, nie, na dole są, pilnuj Kamila. Jeden, jeden jest na dole gdzieś.
Kurwa, jak przez tą tarczę idzie przez szybkę przestrzelić?
Nie.
Nie, ona z tyłu mnie zajebała.
O, przeładowuję, ja też.
Idź idź walko, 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 walko. Nie da się, nie da się, kurwa.
Ja tu w ogóle gdzieś, kurwa, w ładowni chyba.
Kamila, na dół.
Nie wiem, gdzie. Zabłądziłam.
Ale wygraliśmy.
Tutaj.
Pięknie.
Gdzie?
Czemu przegraliśmy?
Tak? Ja.
Nie zdążyłam.
Maar dat is niet klaar. Ik ben open.
Bagował nas, co za chuj.
Krijg het ook zo. Ja, dat weet ik, maar...
Ej, nie wiem kurwa dlaczego jak ja tam wbiegłem wtedy z tym, z tym shotgunem, ja myślałem, że, to, że ich zostało tylko dwóch.
Ja. Lief, ik hoef niet over eten
A tam wszyscy byli, nie?
A tam czterech było.
hebben. Het wordt mooi.
Czterech.
<laughs>
No.
Prima.
Ja cię w ogóle zgubiłam.
Dlatego ja się zastanawiam, mówię, w kogo strzy...
Ik ben blij voor je, maar...
Ja cię zgubiłam, nie wiedziałam, w którą stronę ruszyć.
Dlatego... Dlatego ja się bałem, mówię, kurwa strzelać, jak tu strzelać z tego shotguna, żeby swoich nie zranić, a tam oni kurwa wszyscy.
No, mogłeś walić, kurwa, do końca.
Ta.
<laughs> Byłeś robić trzysta sześćdziesiąt, kurwa, i spamować trigger.
Tarczę sobie rozstawić obok nich, kurwa, tak stanąć jakby nic.
Tak koniec, dwie
Ja myślę, że w sali konferencyjnej będą tym razem.
Ja myślę, że już ich mam. Teabagują się nawzajem, co za idioci są.
Oni są na środkowym piętrze.
Wczoraj dokładnie to samo ja co robił, kurwa.
Już mi rozjebali drona.
Mogę tu schować sobie zrobić.
Oni już to podkładają, widzę.
Nie wczoraj, przedwczoraj.
Tu są.
No tu są, na dole.
W sali konferencyjnej.
Do torby wskocz.
Ła.
Kicasz, kurwa, ładnie.
Tutaj są? Hmm. Ale tu są zasłonięte okna, kurwa.
Chodź Kamila, z samą górą pójdziemy.
Dobra.
Lord idzie tędy. Jak idziemy?
A idziemy, chodzi z blok. No dwóch tarczowników, kurwa, no to trochę lipa.
Co?
Jeden powinien z nimi iść.
No nie, no to idziemy tutaj.
Dobra, to ja tam pójdę za, za nimi górą.
Spadłam.
Idź z nimi. O, już po Kamila padła?
Dobra. Nie, spadłam. Do połowy zjechałam i zdążyłam się złapać.
Są.
No f...
Gdzie są? U góry.
Na górze.
Dobra, idziemy z tarczą.
Na górze są niedobrze.
Na schodach siedzi.
Ty, tu jeszcze wyżej da się wejść? Tu nie byłem.
Wiesz co, jak, jak, jak wejdziesz od razu do Kretos, to po lewej stronie.
Dobra, to cofnij się.
Kurwa, i z blok tu da się wejść na samolot.
Cofnij się, mam granaty.
Dobra, no.
No. To nie już mam, samolocik.
Nie doleci tam, wiesz, bo on na schodach stoi.
Pierdalaj, gdzie jest ten fotel? Czekaj, czekaj, czekaj.
Hej, coś na górze biega. A to kurwa mikrus.
Ja, to ja, to ja.
Uuu, się zlękłem.
Rozłóż tą tarczę i tuptaj.
Właśnie nie wiem, czy tam nie iść.
Z... Idź, idź kawałek dalej, idź, bo oni lubią kampować na górze.
No widzisz, bo on tam jest.
Ja, ja powoli sprawdzę tu wszystko.
Jestem na schodach, no.
To ustaj tak, żebym ja mogła
Idź, idź, ja nic, ja, ja bez ciebie
Ja go
przebiec tam w
nic nie
zajdę.
kącik.
zrobię.
Dobra.
Przytrzymajcie go tam, ja go, zaj ja go zajdę.
Dobra.
Jebnij im tam tego gówna, kamerę gdzieś tu mają, skurwysyny. Idą po mnie chyba.
Muszę przeładować, musisz mnie zasłonić. Dobra, ja go nie widzę teraz. Gdzie on jest? C cztery rzucił.
O kurwa, C cztery.
Ła.
Ale wykurwił.
Ale ci jebnął.
Mikrus, co ty tam robisz?
Skurwa.
Już chciałam do ciebie strzelać.
On jest tego.
On jest właśnie tutaj.
Kurwa.
O.
A ta broń jest kurwa dziwna. <laughs>
Spierdalaj, nie dam ci się zabić.
<laughs>
Widziałem smoki. Z góry inni na pewno przyjdzie, tak?
Wychyl łeb.
Na górze cię chyba jest.
Nie, on tutaj jest Kamilą jest zajęty. No, już nie.
No patrz, no.
Teraz może przyjść.
Kurwa.
Widzę, że cały, cały nasz team wybił na górze.
To nie wiem, nie?
Pamiętaj o flashu, że masz.
Dwa, trzy smoki. Trzy smoki, wiem, wiem.
Dym też dorzuć swój.
Zawalili drzwi.
Jest, jest, jak wybijesz pięciu, to będziesz gwiazdą.
Aż normalnie sz...
Internetu. Z tarczą.
Aż,
Nie przyjdą do mnie.
Kurwa.
aż, aż wtedy szera zrobię.
Plecy chyba masz.
Rzuć w nich tą tarczą.
C cztery masz.
O chuj po tobie. <laughs>
<laughs> Jak odleciał.
To był pre...
Jakie chuje.
Zobacz jak ci teabagował, ej.
Wiem. No nie można za blisko podejść do nich, nie? Nie można po prostu za blisko do nich podejść. Koniec.
Co za kurwa zjeby.
Farta teraz kurwa mieli.
Trzeba im dojebać.
Ale im damy jazzu teraz, o ja.
Dobra, ja sobie znowu biorę smoka
Smoki, smoki.
Ja bym tu kolcowkę rozkładał.
i spierdalam na samą górę od razu z tym shotgunem.
To spierdalaj.
Najwyżej znajdę ich od tyłu i ich kurwa tam zagazuję w jednym z pomieszczeń.
Ja myślę, że powinieneś ten do kokpitu skoczyć i odlecimy samolotem, kurwa.
Kiedyś musimy, kurwa, jak będziemy mieli pomieszczenie, będzie spokój i oni nigdzie nic nie będą.
Drony wjechały do was.
W jednym pomieszczeniu dwa po, po, dwie dziury i wbijamy się na raz, kurwa, nie? Musimy raz tak zrobić.
Kurwa, odejdź.
Wjechał dron do mnie. Dwa.
Jednego rozwaliłem.
Tak, to jest miejscówka.
Skacze po słyszę.
No jest miejscówka.
Gdzieś skakał. Skacze nadal. Ro, przejechał robot.
Czekaj, ja spojrzę tu. Aha, bo tylko z tej strony mogę.
No tutaj też wykryty, kurwa.
To są drzwi, no.
Rozkładam roka. Roka podnosić.
To czekaj, to ja pójdę dalej, a ty stój tu jak chcesz.
Albo wiesz co? Poczekaj, bo ja coś sprawdzam jeszcze, a nie.
Roka, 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 wszyscy. Kretos podnosisz to, ty to. Za późno, kurwa. Muszę na początku to roz, roz, rozkładać.
Jakiego roka? Co to jest rok?
Tędy mogą wejść, tędy mogą wejść.
Wiesz co, ja mam shotguna, to jak mi nawet tutaj wejdą, to nic się nie stanie.
Kurwa, tu mogą wejść.
To ja idę tutaj kawałek dalej, co?
Tamtędy, tędy, tu trzeba zablokować.
Gdzieś górą mogą iść?
No, tędy przejdę, może gdzieś ich spotkam po drodze.
Tu kurwa z góry mogą zejść, to jest najgorsze.
No. To ja tu mogę tarczę rozstawić, Mikrus, to
Ja jestem u góry.
Ja też mam tarczę.
w nogi nie będą mogli walnąć.
Ja też mam tarczę.
Z góry? Z góry?
To rozstaw z drugiej strony, jeden z tej, drugą z tą, oni w nogi nie mogą walić. Wtedy kucnę z tej, masz ładną osłonę.
Gdzie z górą? Którędy z góry mogą wejść?
Ale to tarczę to ci mogą tu nawet tu wbić. To znaczy z góry.
Cicho, chłopaki.
Tu właśnie nie widać.
I prąd. A, tu nie ma prądu, dobra.
Idą, idą.
Idą, ale skąd?
U nas, o, Kretos, twoje drzwi, twoje drzwi.
Jo, idą, idą,
Gdzie, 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 gdzie?
Czyli Kamila gdzieś z twojej strony od góry.
potwierdzam.
Gdzie moje drzwi?
No ja tu czekam przy, przy drabince, wiecie?
Twoje drzwi. Skup się, skup się, tam siedź, tam siedź.
Ode mnie jest pusto.
I wychylony tak, przy, naciśnij analog, wciśnij analog, żeby się ma ładnie wychylony.
Sprawdzę kamery. Idą. Schodami idą. To do ciebie idą.
Ja to właśnie, na co właśnie, na co właśnie się wychyla? O kurwa, ale mi zajebał.
Siedź tak, siedź tak, siedź tak. Granat wleciał. Czołgaj się do mnie, czołgaj się do mnie teraz.
O kurwa, Izblok, tutaj, tyły, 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 tyły!
Ścianę mi rozjebali. Widzę, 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 widzę.
Z tyłu Izblok, obróć się, kurwa! Obróć się!
Nie ma kurwa nikogo z tyłu. Jeszcze jeden jest u was.
Jak nie ma nikogo, jak ja kurwa
Ach ty chuju.
Pięknie, Kamila.
stoję ten...
Jakim cudem oni tam, tam weszli, kurwa?
Izblok, obróć się. I chuj mnie zajebali.
Ach, zabił mnie. Jeszcze jeden był.
Gazujcie ich, gazujcie ich.
Tam wchodzą.
Jak cię teabaguję!
Patrz jaki skurwie.
Nie mogę.
Wal tą tarczę, wal tą tarczę, kurwa.
Głosujemy na rematch.
Premia.
Ja się z tamtym kurwa ganiam.
Słuchajcie, ja zaraz wracam, bo mój syn płacze. O Jezu.